Autentyczność jest dla mnie wszystko i czuję, że e, tym bardziej żyjemy autentycznie, tym bardziej jesteśmy szczęśliwi. Oczywiście, żeby odkryć tego, co jest w nas, jak chcemy żyć i żeby żyć autentycznie, ta samorefleksja jest potrzebna, żeby była spójność pomiędzy tym, kim jesteśmy na świecie i tym, kim jesteśmy w, swoim, w, w środku, tak? I jak nie ma spójności, ja tak czuję, ja tak myślę, że jak nie ma spójności pomiędzy to, co jest wewnątrz i to, co pokazujemy zewnątrz, to mamy ogromne cierpienie i wtedy ludzie są zagubieni, nieszczęśliwi i ogólnie są problemy spowodowane bardzo mocno związane z tym. A i dla mnie autentyczność i życie w prawdzie, do którego dążę, i jak coś jest, jak coś się dzieje w moim życiu, do którego powiedzmy jest jakiś kłopot albo jakaś rozterka, staram się wejść do sedna, do prawdy tej sytuacji, żeby móc zrozumieć i żeby właśnie żyć w tej autentyczności od nowa cały czas, cały czas. I granice międzyludzkie są szalenie ważne. I myślę, że jak um, żyjesz w autentyczności, można powiedzieć nie, można powiedzieć to mi nie pasuje, można powiedzieć e, dziękuję, ale właśnie stawiam tą granicę i móc powiedzieć to na głos i znać siebie na tyle, żeby móc wiedzieć, jakie mamy potrzeby. Ja jestem cały czas w procesie, cały czas się uczę o siebie, o tym wszystkim, jak jakbym y, y, tworzenie tak jakby swój, swój świat. Jestem work in progress <laughs> i cały czas się uczę i cały czas tak jakby mm, myślę, że stawianie tych granic jest kluczowym elementem do samorealizowania i szczęścia w życiu.